Cześć! Witajcie bardzo serdecznie dzisiaj na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na najnowszy GlossyBox. Pudełko, jak już widzicie, jest otwarte, przygotowane i powiem właśnie, że to jest e, drugi już filmik, który zaczęłam nagrać, bo całe szczęście, że jak tylko otworzyłam pudełko, nie wiem czemu właśnie kamera przestała mi nagrywać i całe szczęście, że nie otworzyłam, bo bym musiała po prostu jeszcze raz wszystko nagrywać i może by było, by nie fajnie wiedziała, bo bym wiedziała, co tam jest. A więc tu mam pudełko, przyszło ono dzisiaj i wiem, że na przykład e, Alunia z kanału The Alunia siedemdziesiąt trzy nie jest zbytnio zadowolona ze swojego pudełeczka. Ona ma pudełko w wersji angielskiej, ja mam holenderskiej, więc e, mam nadzieję, że będzie to pudełko jakieś przyjemne i mam nadzieję, że jakieś będą fajne produkty do wyprodukowania. A więc otwieram tutaj to pudełko. To pierwsze, powiedzmy, i pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to jest e, nowe pudełko GlossyBox. E, nie wiem, czy to będzie stała wersja taka, czy nie. Jest ono właśnie świecące i tutaj ma taką, jak widzicie, e, jest dłuższa jakby ta nakładka. I tutaj już widzę, jest taki bon e, na dwadzieścia pięć euro. E, powiedzmy na dwadzieścia pięć euro i trzeba minimalnie za pięćdziesiąt euro właśnie zamówić, więc e, połowę ceny praktycznie taniej, jak zamówimy za pięćdziesiąt euro. I to jest e, specjalnie właśnie dla Zalando Lounge, więc e, to jest takie nienormalne Zalando, tylko coś takiego, dobra, nie będę tam gadać, bo nie wiem do końca, co to jest. I dwadzieścia pięć euro, więc e, bardzo fajny. Wydaje mi się, że to nie jest jakieś, tak jak zawsze dają te dziesięć euro taniej przy zakupach za pięćdziesiąt, więc fajnie. Jestem tylko ciekawa, czy to jest właśnie na rzeczy, które są przecenione, czy nie. Piszę, że <clears throat> na tym kuponie, że niektóre właśnie marki są wyłączone z tego, no ale zobaczymy. A więc e, to jest pudełeczko. Sobie wezmę i otworzę. Jakoś trochę ciężej to idzie. A więc tak wygląda pudełeczko. Patrzcie, jaką ma piękną kokardkę. Już mi się od razu e, spodobało. Ładnie zawiązana, taka grubsza GlossyBox na tym pisze. I oczywiście teraz mamy gazetkę. Już nie mamy takich, e, takich rzeczy, jakby to powiedzieć, tak jak jest mała karteczka, no i tu jest rozłożone, co jest. I jak jedna rzecz mi się już... W... O, jak fajnie! Już mi się jedna rzecz taka właśnie, jak to powiedzieć, e, rzuciła w oczy, co była w polskim e, Glossy Boxie. Więc e, zobaczymy oczywiście. Tutaj rozpieczętuję, teraz nie będę wam do końca tego pokazywać, bo to Tak e, nie da się zbytnio. I zacznę od tego, co jest właśnie na pierwszym, e, jakby powiedzieć, na, na tej karteczce jako pierwsze. I będę wam czytać i nie wiem, co to jest i zobaczymy. Aha, to jest y, szampon. Szampon do włosów y, z Color Proof. Jego jest sześćdziesiąt mililitrów, a cena jego za pełny wymiarowe opakowanie dwieście pięćdziesiąt mililitrów to dwadzieścia pięć euro trzydzieści pięć centów. Więc dość e, dużo i to ma za zadanie zrobić nam, że nasze włosy nie tak jak mi rosną przykładowo, <laughs> to że właśnie one będą ładne, takie oklapnięte, czy tam wylizane, czy no świecące się piękne i och, ach i to w ogóle. I to jest sto procent y, naturalne składniki z glu-, gluteny, nie wiem czy tak to jest, to jest wolne, jakieś tam wiele tam rzeczy, tego bzdetów nie ma, ja sobie wezmę to, ups, odkręcę. Nie no, pachnie przyjemnie, bardzo fajnie. Zobaczymy, yy, czy sprawdzi się do moich włosów. Kolejną rzeczą jest to z firmy Benefit, takie maleństwo i to jest, co to jest? Um, The Professional? The Professional, dobra, nie będę sobie języka łamać, bo nie wiem. I dwadzieścia dwa mililitry kosztuje trzydzieści trzy euro. Ups! Leci. A tutaj mamy y, trzy y, mililitry. Zaraz powiem trzy milimetry. Mililitry. <clears throat> A więc y, zobaczymy, jak to będzie, bo nigdy czegoś takiego nie, nie stosowałam. Mam nadzieję, że się spisze. I idziemy dalej. Kolejną rzeczą to jest y, jakaś y, koniak y, gąbeczka naturalna, jakaś stuprocentowo jakaś naturalna i tam w ogóle. I to jest y, taka mała gąbeczka, ona trochę twarda jest. Mam nadzieję, że ona jakoś mięknie, jak jest, nie wiem, w wodzie jakieś coś na niej jest, mam nadzieję. I zobaczymy, yy, może będzie też fajnie myła. Yy, na pewno zobaczę, będę używać. Kolejną rzeczą, kolejną rzeczą to jest yy, Super Aqua. I to jest yy, żelowa maseczka z firmy missha. Aż normalnie jestem, yy, powiedzmy szczerze, w szoku, bo nawet nie wiedziałam, że yy, missha jest dostępna, jakby powiedzieć, na rynku europejskim. Znaczy, jest dostępna dla nas, ale że tak jakby powiedzieć, nie jest sprowadzona tak, żeby w jakichś sklepach yy, półka ich stała, tak mi się bynajmniej wydaje. No i tutaj jest yy, dwadzieścia osiem mililitrów, pasuje, że to jest jakaś żelowa właśnie maseczka nawilżająca, że to jest azjatycki e, jakiś tam e, piękności, jak to się nazwać? Coś piękno, e, Sposób, powiedzmy, azjatycki na piękną twarz i te inne, że nawilża, uspokaja, odnawia, że skóra staje się świecą, świecąca, no taka piękna świecąca, nie że z tłuszczu, no dobra. No i tam, dobra, nie będę już dalej się patrzeć, żeby tłumaczyć, co to jest. I taka maseczka kosztuje cztery euro trzydzieści pięć centów, więc yy, na pewno użyję jej. Czy ona jest cała? Nie wiem, ta maseczka jest na, tak na obrazku jest, że ona jest właśnie tak odtąd tutaj, więc yy, jestem naprawdę tej, tej maseczki bardzo ciekawa i pewnie wezmę i zaraz wyszukam, czy coś takiego mają też na eBayu, to może jak mi się spodoba, to sobie więcej zamówię. I ostatnią kolejną rzeczą, ostatnią kolejną rzeczą jest y, z firmy Absolute. Y, To są jakieś y, chusteczki czyszczące. I te chusteczki są o, na bazie wody z naturalnymi ekstraktami i usuwają e, makijaż e, i w tym samym czasie odświeżają skórę i ją nawilżają. I tutaj pisze jeszcze, że właśnie najlepiej, najlepiej się ich używa do wodoodpornej maskary i eyeliner. Eyelinera, więc e, jak patrzcie, to już było na wszystko, już tam nic nie ma. Same te trocinki i te inne. Trocinki są koloru szarego. No ale dobra, to mniejsza o to, że trocinki są koloru zielonego, yy, Boże święty, fiole, yy, jeszcze fioletowego, tak. Yy, koloru szarego chyba, tak, tak jakoś, a może czarne, dobra, szarego. A więc yy, to było na tyle. Yy, to było pięć produktów, dobrze mówię? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A więc yy, to było pięć produktów. Yy, wydaje mi się, że właśnie te pudełeczko nie było aż takie złe w porównaniu do tego angielskiego. No ale mam nadzieję, że Alicja w przyszłych miesiącach dostanie jeszcze lepsze pudełko. I to było więc na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobała zawartość tego pudełeczka. Jeżeli ktoś miał styczność właśnie z tymi produktami, to niech da znać, najbardziej z tą, e, tą gąbeczką i właśnie z tym, e, z tą właśnie maseczką, bo wydaje mi się godna właśnie uwagi. No bo to jest to missha, właśnie dobra firma, a to nie mam zielonego pojęcia, bo jest trochę twarde i tam w ogóle. No ale dobra, mniejsza o to, że już się nie będę rozgadywać, bo już teraz gadam, nie wiem, głupoty, dobra. To byłoby na tyle i do zobaczenia. Cześć, pa!